Walcz, walcz, walcz i wygrywaj, kiedy ja nawijam tu dla ciebie, dobrze wszyscy wiemy. Ciężkie życie i problemy, nikt nie żyje w niebie. Wspólnymi siłami zdobędziemy własny Eden. Wstajesz rano, zwykły dzień jak co dzień, nie wiesz samo co ci życie wrzuci. Nieoczekiwaną i niespodziewaną zmianę, czy na lepsze, czy na gorsze, ziomek, tego nie wiem, ale wybór należy jedynie do ciebie. Aha, dumny z bycia sobą. Słuchasz tego, człowieku. To dla wszystkich, którzy są sobą. Dumnie do przodu idą własną drogą. Ej, ej. Wyjdziesz z domu, patrzysz z boku, widzisz świat pełen możliwości oraz wad, który nienawidzi nas. Żule proszą cię o drobne i to nie jest problem, kiedy patrzę na dziecko chude, głodne i bezdomne. Chcesz mu pomóc, ale pusty jest twój portfel, stajesz sam bezradnie, obojętnie bokiem omijasz ofiarę. To nieładnie, dzieciak też dorasta, a więc kradnie, co mu pozostanie, w końcu wpadnie w piecu, zgnije marnie. Młoda dama nie została wychowana, ulica na tym skorzystała, szybki seks, łatwa kasa. Dobre prochy to jej klasa, z zewnątrz modnie jest ubrana, w środku dziecko głośno płacze, gdzie jest moja mama? Człowieku dorosły, zapamiętaj, zrobić komuś dziecko to jest jedno, być rodzicem to zupełnie coś innego. Niespełnione twe marzenia przestań wkrótce odzwierciedlać, przestań zakazywać, zacznij życie pokazywać. Ej dzieciaku, słuchasz tego na smartfonie, tatuś finansuje nową Nokię, doceń swoje życie godne. Szanuj również tych, którym głód w dłonie patrzy ciągle, ciebie też to spotkać może, to niewykluczone.